Hej, tu Dalmar, witam serdecznie w X COMie. Kontynuujemy naszą przygodę <clears throat> w obronie ludzkości. I zdaje się, że przekaźnik hiperfalowy został wybudowany.
Przekaźnik hiperfalowy uruchomiony.
Super. Czy ja posiadam...
Kontrolujemy nadajnik hiperfalowy. Ciekawe, czego się dzięki niemu dowiemy. Może w międzyczasie powinniśmy spróbować wykryć aktywność U F O.
Przekaźnik, przekaźnik. Czy ja nie mam czasami w budowie... Buduj instalację. Laboratorium psioniczne jest. Wróć w takim razie. Przeprowadź skanowanie przekaźnikiem hiperfalowym w toku. Aha, czyli jeszcze laboratorium psioniczne. Zobacz pomnik. Idź do laboratorium. O właśnie.
Teraz możemy przetestować naszych żołnierzy w laboratorium psionicznym. Gdy sporządzimy pełny raport, prześlę informacje o wynikach. Aktualne badania wykazały wyraźny związek między siłą woli kandydata a jego potencjałem psionicznym. Mamy nadzieję, że nasi żołnierze spełnią niezbędne kryteria.
No i niby jest tak, że im większy lamer, tym większa szansa na to, żeby został psionikiem. Ja sobie zatrudnię w takim razie jeszcze dwóch. Dwóch lamerów. Za trzy dni będą. A tymczasem ee, Sofia za dziesięć dni zostanie przebadana pod kątem zdolności psionicznych.
Dowódco, mamy połączenie. Proszę zgadnąć z kim.
<laughs> Ocalały operator Exalt przekazał dodatkowe informacje o położeniu naszego zaginionego pojazdu transportowego i zrobił to w samą porę. Zdaje się, że obcy osaczyli ciężarówkę na zaporze we wschodniej części Francji. Jeśli chcemy odzyskać ten ładunek, musimy działać szybko. Jest to nowa misja,
Jesteśmy pewni, że zajmiesz się tą sprawą dyskretnie.
której nie było w poprzedniej podstawowej wersji gry. Pytanie, jak tam moje meki się czują? Strasznie słabo się czują. Jeszcze liżą rany. Kogo mamy? Mamy snajper. Jedną sztukę, poprosimy jeszcze jedną. Na misję. A, to to... Mm, żołnierz wsparcia, grenadier, grenadier. Może zamiast ciebie to bym jeszcze szturmowca sobie wziął. Bellucci wróciła do formy. Proszę udostępnić przedmioty. I na pewno nie jedziesz z tym, co tutaj jest narysowane.
Apteczkę nie, weź sobie granat. Ty również granat. Eee... Zostaniesz z pistoletem plazmowym, niech ci tam będzie. Snajperzy mają po laserze? Nie, ty coś masz tutaj strasznie... Nie, laserowy karabin, tylko że egzaltu. Apteczki, apteczki, grenadierzy też dobrze są wyposażeni. No to co? Rozpocznij misję.
Szykujcie się, uderzeniowy jeden.
Francja prosi o pilną pomoc.
Francja? Ładna mapa będzie. Tylko niestety pewnie wąska.
Wygląda na to, że konwój został zaatakowany podczas próby przekroczenia tej tamy. Patrząc na zniszczenia, obcy musieli ostrzelać całą okolicę, żeby spowolnić ciężarówkę. Jeśli tak bardzo im na niej zależy, to nie wiadomo, co jeszcze wyślą, żeby spróbować ją przejąć. Do tego tama jest w kiepskim stanie. Musimy się pospieszyć, jeśli chcemy zdobyć ciężarówkę, zanim oni to zrobią.
Dobra, zapis. Hmm, hmm, hmm. Gdzie są nasi snajperzy? Jest. W górę.
Jestem w powietrzu!
Rozejrzyjcie się. Tu coś jest wesołego. Wejdź w tryb warty. Może trochę za szybko. Dlaczego ty nie masz pancerza Archanioła? Jaki fail.
Уже иду!
Masz na szczęście niewidzialność. Czy tu jest pełna osłona? Nie. Więc kucnij sobie i siedź cicho. Ależ fail.
Verstanden. Los geht's.
Tama jest już poważnie uszkodzona. Ale wygląda na to, że możemy opóźnić jej zawalenie, jeśli otworzymy zawory przepustowe znajdujące się na drodze do transportu.
I tak też zrobimy. Dobrze. Grenadierzy. Jeden na lewo, drugi na prawo.
Pomknę niczym wiatr.
Ach! Chłopak się rozkręcił po ostatniej misji.
Pędzę! Dowódco, do pozycji uderzeniowego jeden zbliżają się wrogie samoloty. Wygląda na to, że obcy sprowadzają posiłki, by odnaleźć ciężarówkę.
Są strzały reakcji. siedemdziesiąt procent. Może ja nie chciałbym, żebyś ty strzelała, ale ty już tak.
Cel przeżył.
Widzę.
No, załatwiony.
Trzy!
Poszło całkiem nieźle.
Rozkaz.
Dawaj na górę. Ty tutaj.
Begom!
Dawaj, chodź.
In Bewegung.
Zawór jest szeroko otwarty, ale musimy znaleźć ciężarówkę, nim będzie za późno.
Jedna tura? To tak niezbyt optymistycznie.
Mi muovo.
Dowódco, wygląda na to, że obcy przysyłają posiłki.
Chudy. Chudy. Tak, jednak się tego spodziewałem. sto procent. No grzech nie skorzystać z takiego
Er ist ausgeschaltet.
daru. sześćdziesiąt dziewięć procent. Może tak.
Plecak odrzutowy włączony.
Chodź tutaj. Strzał reakcji.
Ha, jeszcze mnie nie zdjęli.
Ale to się może za chwilę wydarzyć.
Wróg strzela!
Wierzyłem w ciebie. Dobrze. W zas-, w zasadzie to powinieneś zdjąć tamtego.
Załatwiony.
Chodź tu bliżej.
Poproszę o to, żeby ozbrojenie.
Obezwładniam cel.
Ty wyłącz tamę.
Ten zawór przepustowy jest już otwarty, ale to jeszcze nie koniec. Idźcie dalej, uderzeniowy jeden.
Rakieta rozrywająca.
Boom.
Hmm, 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 hmm. Tu.
Я уже там.
Szybkostrzelność? Nie, normalnie, klasycznie poprosimy. On i tak prawie nie żyje. Kogo ty widzisz? Tylko grzech nie skorzystać.
Strefie. Siwa.
Lecimy do przodu. I kogoś ty zobaczyła. W górę, moi snajperzy.
Plecak odpalony.
Mm. Warta. Hmm, hmm, hmm. Masz niewidzialność. Co się może nawet nam przydać. Podejdź tu.
За дело!
Dobrze. Na to liczyłem, że nikt cię nie zobaczy. I tryb warty. Jest bezpiecznie. Teraz tak. Pytanie, kogo wy widzicie? Okej. Trzech agentów. Pytanie za sto punktów. Czy ty, mój przyjacielu, jesteś w stanie... Kurczę, dopiero w następnej turze. Czy ktoś ma granat? Ty masz apteczkę. Ty masz granat. Potrzebna jest nam tylko pełna osłona.
Corro!
Aj, ruszyłem się o dwa pola. Niechcący. To może ty? Jaka słodycz.
Poszła rakieta. Potwierdzam użycie broni ciężkiej.
To przesuń się do przodu. Warta. Ty też może w tryb warty wejdź. Czy możesz użyć pełnej osłony, tak żeby ci nie było widać? Gdzieś tu w okolicy. Podbiegnij do koleżanki.
Ну же, давай!
No i czas na ciebie.
Ich zisch ab!
Dobra, tak mi się wydaje, że jestem w połowie tej operacji.
Auf dem Weg.
Sierota. Może na razie jeszcze nie tryb warty. Chodź ty.
Ci penso io.
No przekręć zawór.
Dobra robota, uderzeniowy jeden. To da nam więcej czasu na znalezienie ciężarówki.
Włączmy tryb warty. Lecimy do przodu. Przeładuj.
Przeładowuję.
Warta. Warta. A pełnej osłony nie dali?
Спешу!
Może kucnij zamiast tego. I ty tryb warty.
Zbliża się wróg, dowódco.
Cześć. Są strzały reakcji.
Aggiusto la mira. Robot.
Orzeł wylądował. <laughs> No to co? Czarnulka. Gdzie jesteś? Tu. Nie. Tamten. Tak.
Czerwona kartka.
Mm-hmm. I żegnamy.
X-ray neutralizzato.
Proszę tryb warty. Tryb warty. Laska przy pełnej osłonie byś się mogła gdzieś przebiec. Tu.
Ja уже там.
To samo się tyczy ciebie.
Verstanden. Unterwegs. Im Laufschritt.
Mm.
Corro.
Przesuwamy się powoli do przodu. Widzisz kogoś. Kogoś zobaczyłeś. Chudzielce.
Слушаюсь.
Jednego moglibyśmy ubić.
Widzę kosmitę, atakuję!
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. Nie wiem, czy to nie był błąd. Był błąd. Tak bywa. Warta. Czy ty się ruszałeś? Tego nie wiem. Lepiej w tryb warty wejdź.
Jest strzał reakcji. Ten odgłos nie był zbyt miły dla mojego ucha. Monci teraz odda.
Меня зацепило! Следите за флангами!
Tak, tak. No cóż, rozegrałem to tragicznie.
Napór na tamę się zmniejsza, tak trzymać.
Może tu?
Bestätige.
osiemdziesiąt procent. Wykończ gościa.
Und tschüss.
Wróg zlikwidowany.
Ech. Spróbuj podlecieć tutaj. Przejdź za róg.
Уже иду.
Ulecz, ulecz się dziewczyno, bo będzie z tobą może krucho. Natomiast reszta poproszę do przodu.
Scatto.
Warta. To może przeładujmy.
Świeże pestki w magazynku.
Dowódco, zbliżają się do was nowi przeciwnicy.
Zielony. Zielony. Jest strzał reakcji. No szkoda, że nie zabiłeś w sumie. Hmm, teraz tak. Jest ogłuszenie. To teraz tak. Ty, moja kocha-, ty moje kochanie, poprosimy o strzał unieszkodliwiający. Zap-
Cel unieszkodliwiony. Pacyfikuję cel.
Zapomniałem, że ma jeden życia i to go zabije. Gdzie jest mój drugi snajper?
Dobrze.
Лунатик лежит, не дергается. Вытащите нас отсюда! Быстро! Сейчас же!
Kto ci kazał panikować? Co za dziewczyna.
Ich geb Gas. Sì, signore.
To nasz cel. Idźcie tam i zdobądźcie broń, zanim wszystko pójdzie w cholerę.
No już niedaleko.
Cel uaktualniony.
Jakbyś mógł, dobry człowieku, wylądować mi tu.
Zmniejszam ciąg.
W następnej turze, jak rozumiem. Warta.
Przygotujcie się, uderzeniowy jeden. Nieprzyjaciel zbliża się do waszej pozycji.
Znowu robocik będzie.
Ten obcy już nie stanowi zagrożenia.
Dwa nawet. A ja wykorzystałem w snajperach strzał unieszkodliwiający. To jest właśnie to, co tygrysy lubią najbardziej. Jest wąski. No to po kolei. Ty nie, tylko ty. Za trzynaście.
Nieprzyjacielski cel zlikwidowany.
Ty nie, ty. Za dziewięć. Pociśnij go też. Za dziewięć. Pytanie, dlaczego on nie traci życia?
X-Ray Terra.
A jednak nie jest nieśmiertelny. No i ostał się.
Этот готов.
Ostatnia myszka padła. Dawaj.
Zaraz będę na miejscu.
Wszystkie zawory są otwarte. Dobra robota, uderzeniowy jeden. Teraz znajdźcie ciężarówkę i zdobądźcie tę broń. Wyznaczono nowy cel.
Startuj, będziesz latał dalej. Do ciężarówki kawałek, tu podbiegnij.
Im Eilmarsch.
Wygląda na to, że jest w miarę bezpiecznie.
Mi muovo.
Przeładujmy.
W gotowości.
Coś tu ładną dziurę wypalił.
Пора пробежаться.
Tak jest, para. Podbiegniesz tu?
Rücke aus.
Co tam dają? A ty to kto?
Proszę, nie, nie rozumiecie. Muszę znaleźć innych. Nie możecie. Ja nic nie wiecie. Czy wy w ogóle wiecie, ilu z nas zabili?
Psionik.
Wy umiecie je zabijać? Ale jak? Proszę, musicie mi pomóc znaleźć innych.
Doskonała robota, dowódco. Wygląda na to, że broń, której wszyscy szukali, może być cenniejsza niż nam się zdawało.
Hmm.
Dubbing trochę nie powalił, ale to tam jest achievement. Solidna perspektywa. To miłe, to miłe. Są awanse. Pułkownik. Zabicie oskrzydlonego lub odkrytego celu nie liczy się jako akcja. Podwójny strzał. Poproszę. Co mamy? Sektoida, mutona, chudzielca, są kawałki broni, jest melt. Udało nam się uratować, nie wiem jak czyta, Anit Durant z niewoli. Czemu nie przeczytam? Przesłuchamy ją.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Anet, zakładniczka, którą odbiliśmy z rąk obcych, została im najwyraźniej przekazana przez organizację Exalt. Jak dotąd w ogóle nie chciała mówić, w jaki sposób znalazła się pod ich kontrolą, ani co czyni ją tak cenną, że tak bardzo chcą ją odzyskać. Niezależnie od tego, musimy ją uważnie obserwować.
Hmm, jakiś nowy wątek. <clears throat> Dobrze. Już myślałem, że ta gra nie będzie w stanie mnie zaskoczyć czymś nowym, a tymczasem jest inaczej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!